Taniec poświęcenia, akt trzeci. Migotliwe światło świec. To była kiedyś część ceremonii dla arystokratów, aby pokazać swój status. Teraz to tylko prywatna rozrywka. Zemsta będzie moja. Jako potomek upadłego rodu, sama muszę uwolnić się z łańcuchów zemsty. Wstrząs! Kamienie i ruina! Jesteś tu, by mnie szpiegować? Nie, ja martwiłem się, że możesz mieć kłopoty. Jeszcze nie. Do tanga trzeba dwojga, zatańczymy?